Cześć, zapraszam Cię serdecznie na kolejnego shorta egzaminowego. Dzisiaj będziemy rozwiązywać zadanie otwarte 18 z próbnego egzaminu ósmoklasisty 2021. Zaczynajmy. W kwiaciarni było 3 razy więcej czerwonych róż niż białych. Pan Nowak kupił 40 czerwonych róż i wtedy w kwiaciarni zostało 2 razy więcej białych róż niż czerwonych. Ile białych róż było w kwiaciarni? Zapisz obliczenie. Jak się zabierzemy za takie zadanie? Więc najpierw musimy sobie ustalić, co będzie naszym x-em. Zazwyczaj to, co jest po słowie niż, będzie x-em, bo tak jest prościej. Czyli mamy, że w kwiaciarni było 3 razy więcej czerwonych róż niż białych, więc czerwonych było 3 razy więcej niż białych, czyli 3 razy x. Więc za x podstawiamy sobie białe róże, czyli białe to będzie sam x. I teraz dalej. Pan Nowak kupił 40 czerwonych róż, więc mamy mniej o 40. Możemy to sobie od razu zapisać, że tych róż czerwonych było 3x minus 40. I wtedy w kwiaciarni zostało 2 razy więcej białych róż. Czyli wtedy było, żeby to przyrównać, bo tutaj chodzi o to, że zostało 2 razy więcej białych róż, więc było 2x, ale żeby to przyrównać do tak jakby białych, to musimy tą lewą stronę, czyli tych czerwonych, pomnożyć razy 2, żeby zrobić po prostu równanie. Możemy też zrobić oczywiście 3x minus 40 równa się x podzielić przez 2. Tak też mogłoby być, ale prościej jest po prostu lewą stronę, czyli te czerwone róże pomnożyć razy 2 i wtedy tyle jest naszych białych róż. Więc zróbmy sobie takie równanie. 2 razy 3x to jest 6x, 2 razy minus 40 to mamy minus 80. Równa się x. X na lewo, czyli 6x minus x ze zmienionym znakiem to będzie 5x. 80 na prawo ze zmienionym znakiem będzie na plusie. Przy x dzielimy przez to, co jest przy x, czyli 80 podzielić przez 5 to jest 16. I sprawdźmy sobie, co było naszym x-em. Naszym x-em były białe róże, więc to, o co nas pytają. Ile białych róż było w kwiaciarni? W kwiaciarni było 16 białych róż. Mam nadzieję, że jest to dla Ciebie jasne. Jeśli tak, to zostaw łapkę w górę i zapraszam Cię na jutrzejszego shorta. Do zobaczenia, do jutra. Na razie, cześć.